Jak napotykam teraz jakąś trudność, to tak sobie myślę, no dobrze, a co się stanie, jak? Tak? I okazuje się, że okej, no nic się nie stanie.
Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o samotnym, a właściwie samodzielnym rodzicielstwie. Ze mną jest Helena Bielawska, która sama opowiesz, kim jesteś. O.
Jestem mamą samodzielnie wychowującą dwóch synów, 17-latka i 4,5-latka. Jestem dulą, jestem też założycielką i prowadzącą krąg samodzielnych mam w Warszawie, na który zapraszam serdecznie wszystkie samodzielne mamy.
Jest w ogóle fantastyczną babką, tak? Zresztą zobaczycie z tej rozmowy. Ja się nazywam Ania Ślusarczyk, od prawie 20 lat prowadzę portal babyboom.pl. Na forum znajdziecie mnie jako Anię Slu i zapraszam Was na naszą rozmowę. Jakie myśli pojawiły Ci się w głowie, kiedy dotarło do Ciebie, że będziesz samodzielnie wychowywać dziecko?
Drugim synem była taka sytuacja, że już byłam przećwiczona z pierwszym, bo pierwszego też wychowywałam jako samodzielna, samotna mama. To było bardzo trudne, dlatego że ja zostałam samodzielną mamą w momencie ciąży, więc takiego czasu dla kobiety, kiedy potrzebuje wsparcia, potrzebuje miłości, tak, wszystkich tych rzeczy nie miałam wtedy i to było bardzo trudne. Natomiast ja wiedziałam, że dam sobie radę, że już nie jedno w życiu przeszłam i że jestem silną kobietą. Natomiast wyznaczyłam też sobie taki cel, że chcę się dobrze przygotować do porodu, wiedząc o tym, jak ważne to jest wydarzenie dla kobiety i jak ważne są konsekwencje tego, co się dzieje w czasie porodu i fizycznie, i psychologicznie, psychicznie. Więc do tego chciałam się bardzo przygotować, żeby później to macierzyństwo, ten początek tego samodzielnego macierzyństwa przejść jak najlepiej. Nie było to najłatwiejsze doświadczenie w moim życiu. Trudne, hormonalnie, dużo płaczu, dużo emocji, ale jak widać jestem i dam radę.
A kiedy to się wydarzyło po raz pierwszy z pierwszym synkiem?
To było tak, że ja chciałam rozejść się z tatą starszego syna. Byłam też młodą osobą, ja wtedy zamieszkałam z moją mamą, zaczęłam pracę, wyprowadziłam się do Warszawy.
To ile Ty miałaś lat?
Miałam 21 lat, jak urodziłam pierwsze dziecko. Rok, półtora później rozstałam się z tatą starszego syna.
Więc no tak, musiałam zacząć pracować, wyprowadziłam się do Warszawy, moje dziecko było przez ten czas z moją mamą, więc to też nie było najłatwiejsze doświadczenie, natomiast mam takie wrażenie, że też moja świadomość była inna i inaczej trochę przeżywałam niektóre rzeczy niż przy drugim dziecku. Chyba trochę mniej zdawałam sobie sprawę z pewnych konsekwencji, z pewnych, co może nastąpić dalej, tak? Więc no.
Czyli z jednej strony można powiedzieć, że trochę było łatwiejsze to pierwsze, bo wtedy nie miałaś świadomości, z czym to się wiąże.
Chyba trochę tak. A jednocześnie to było dla mnie trudne, bo na przykład tata mojego pierwszego dziecka cały czas mi powtarzał, że ja sobie już nikogo w życiu nie znajdę, bo mam dziecko.
Okej.
Więc ta świadomość, obciążenie, natomiast ta świadomość też była inna w innych aspektach życia, tak?
Czyli miałaś obciążenie dodatkowe.
Teraz jestem pewna siebie, świadoma siebie, wiem, czego chcę, wiem, czego nie chcę, wtedy tego nie miałam. Więc jak każda sytuacja ma swoje plusy i minusy, tak?
Czy miałaś takie momenty, że myślałaś sobie, że sobie nie poradzisz, że w ogóle to była zła decyzja, że może trzeba było zostać w tym związku, bo byłoby po prostu łatwiej?
Mhm. Chyba nie miałam takich myśli. Nie przypominam sobie. Na pewno mogę powiedzieć, że było mi trudno w tym momencie, jak byłam w ciąży, kiedy byłam w ciąży i zdałam sobie sprawę, że zostaję sama.
Czyli przy drugim.
Przy drugim, tak, to było bardzo trudne. Mam takie poczucie i takie wrażenie, że wtedy poczułam bardzo, co to znaczy mieć depresję, bo pamiętam taki moment, kiedy po prostu leżałam na podłodze, strasznie płakałam i wiedziałam, że to już jest koniec. Nie widziałam, co będzie dalej. O, nie widziałam...
A wiedząc, że będzie nowy, młody człowiek i że masz też starszego syna.
Tak, tak, ale ja nie widziałam jakby perspektyw w ogóle wtedy. To był taki moment na tyle trudny, że nie widziałam tego i też duże wsparcie moich przyjaciółek, moich koleżanek dul, które no po prostu pomogły, tak? Przyjechały, były, pytały, pomagały i tak krok po kroku, krok po kroku.
No właśnie, o to chciałam spytać, co najbardziej Ci pomogło.
Mhm. Ja do tej pory pamiętam pytanie jednej z dul, która przyjechała do mnie i to ja to pamiętam jako taki kubeł zimnej wody, właśnie w tej takiej depresji, trudności, tak, że już jest tak strasznie źle. Ona przyjechała, widząc, co się ze mną dzieje, i zapytała, w czym ci mogę pomóc, jak ja ci mogę pomóc. I to było dla mnie takie otrzeźwienie, że okej, trzeba coś zrobić i teraz ktoś chce mi pomóc, ale jak ma mi pomóc? To ja muszę wiedzieć, jakiej pomocy oczekuję.
A czy myślisz, że to mogło się wiązać z tym, że w głowie gdzieś miałaś takie przeświadczenie, że jesteś sama, tak? Że był taki moment, że jesteś zupełnie sama, że musisz być zdana?
Na siebie i bardzo często, tak mi się wydaje, tak jak rozmawiam z naszymi mamami z Baby Booma, one się wstydzą poprosić o pomoc, nie mają takiego poczucia, że są osoby, które mogłyby im pomóc i że gdzieś w tym jest dużo lęku, ale też dużo wstydu.
Mhm. Mhm. Zgadzam się. Dużo wstydu i dużo takiego myślenia, przecież powinnam sobie poradzić sama. Tak? I że zabieram komuś czas, a może to nie jest takie ważne. Tak, zgadzam się, że też takie myślenie było i dopiero musiało się zadziać coś bardzo, bardzo trudnego, żebym ja dotarła do tego momentu, że tu już no, nie przeskoczę tego sama, tak? Nie dam rady, potrzebuję wsparcia specjalistów i o takie wsparcie poprosiłam.
A w jaki sposób sobie radzisz na co dzień? Tak, bo w tej chwili jesteś mamą dwójki dzieci.
Mhm. Mhm.
Starszy syn ma 17 lat, więc on z jednej strony można powiedzieć, że już jest prawie samodzielną osobą, ale z drugiej strony wiek nastoletni jest takim wiekiem, kiedy dzieci potrzebują też od nas mnóstwo wsparcia.
Tak. Mhm. Tak.
A drugi synek ile ma?
Mhm. 4,5 roku. No jeśli chodzi o kwestie logistyczne, to na pewno pomaga mi starszy z młodszym, bo na przykład jadąc do porodu albo wychodząc na spotkania, czy idąc do pracy. Oczywiście jest przedszkole, tak, w ciągu roku szkolnego, ale później mój starszy syn bardzo mi pomaga i po prostu zostaje z młodszym.
Mhm.
Natomiast staram się w miarę możliwości robić to jak najmniej, jak najmniej prosić go o pomoc, bo to jest też taki wiek, kiedy on potrzebuje bycia z przyjaciółmi, z kolegami, a nie siedzieć z młodszym bratem, który jest wymagający. No ale nasza rzeczywistość też tak wygląda, że musi w tym uczestniczyć, tak? Bez takiego wsparcia nie dałabym sobie rady. Z tatą młodszego syna mam też taką sytuację i taki układ, że co 2 tygodnie Ignaś idzie do taty na weekend. Więc to też jest dla mnie no, taka pomoc i ułatwienie, że po pierwsze mam czas dla siebie, żeby trochę naładować akumulatory, a po drugie wtedy mogę też na przykład poustawiać sobie spotkania, których nie mogę zrobić w ciągu tygodnia, kiedy mały jest. No i różnie też są osoby, które mnie wspierają, które proszę o pomoc właśnie w sytuacjach, kiedy potrzebuję godziny, dwóch. Ale ostatnio też poznałam grupę fantastycznych, samodzielnych mam z okolic mojego osiedla. I też wiem, że mogę poprosić o pomoc właśnie na, nie wiem, godzinę, dwie, potrzebuję gdzieś iść. Nawzajem się prosimy, tak? Teraz na przykład pilnuję chomika mojej koleżanki, bo wyjechała, więc to też jest fajne, że też dostrzegam to, że zaczynają się tworzyć takie społeczności mam samodzielnych, które po prostu sobie pomagają.
No i z tego co wiem, no to prowadzisz krąg samodzielnych mam.
Mhm. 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 Tak.
Ten krąg jest w Warszawie i podamy Wam namiary, jak trafić, tak? Bo możemy podać.
Tak, oczywiście. Mhm.
Więc będzie w podpisie i jak będziecie miały ochotę i czuły potrzeby, to zapraszasz.
Oczywiście zapraszam, tak? Na Facebooku można nas znaleźć, Krąg Samodzielnych Mam. Spotykamy się w Warszawie co 2 tygodnie w klubokawiarni Ptaszyna na Kabatach.
I to, co jest bardzo ważne, że można przyjść z dzieckiem i to nie chodzi tylko o niemowlęta, bo wiem, tak, że macie dzieci w bardzo różnym wieku.
Tak. W każdym wieku. Tak. Tak.
Takie przewrotne pytanie Ci zadam.
Mhm.
Co dobrego przyniosło Ci samodzielne macierzyństwo?
O, bardzo dużo. Bardzo dużo. Siłę. Myślę, że duży wgląd w siebie.
A czy myślisz, że to jest siła, czy to poczucie, że masz siłę, dużo większą niż Ci się wydawało?
Może tak być, tak? Że to jest to poczucie, że w sumie tą siłę prawdopodobnie miałam cały czas, tylko teraz mogę to wykorzystać i też zauważyć. Bardzo duży wgląd w siebie. Też wchodząc w nowe relacje, nauczyłam się właśnie, czego chcę, czego nie chcę, na co mogę sobie pozwolić. I wiem, że potrafię sama. To nie jest tak, że nie potrzebuję nikogo innego do tego, żeby być samodzielną mamą, ale jeśli nie ma obok mnie kogoś, to ja wiem, że ja sobie poradzę. Też tak sobie myślę, że zmniejszyły się moje oczekiwania w stosunku do ludzi, dlatego że mam większą otwartość też na innych ludzi, trochę nie uwieszam się na innych ludziach i mam wrażenie, że to są trochę zdrowsze relacje też.
Czyli to nie chodzi o to, że zmniejszyły się oczekiwania na takiej zasadzie, że mam oczekiwania, a oni nie spełniają, tylko na takiej zasadzie, że każdy ma swoją przestrzeń i jest po prostu przepływ.
Mhm. Tak, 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 dokładnie, dokładnie w ten sposób. Nie. Przede wszystkim właśnie, chyba najważniejsze to, czego się nauczyłam, to to, że jestem szczęśliwa. Nawet nie nauczyłam, tylko po prostu poczułam to, że jestem szczęśliwa i że jestem szczęśliwa sama ze sobą. Że też po tych doświadczeniach trudnych bycia samą w ciąży tak naprawdę zobaczyłam, że ja już nie chcę być smutną, samodzielną mamą, która cały czas rozpacza, a co ci faceci tacy źli. Nie, absolutnie nie. Jestem szczęśliwa, chcę być szczęśliwa i też widzę, że to nie jest tylko tak, że mężczyźni są źli, tak? Bo często mam też takie i w rozmowach, że ci faceci to są tacy źli, a my to jesteśmy takie fajne, silne i w ogóle cudowne i nie, to też nie jest tak, więc dużo mi dało samodzielne macierzyństwo obserwowania innych ludzi, poznawania, chyba więcej spokoju mi dało.
Czyli jeżeli mamy kobietę, która wiadomo, że już w ciąży zostanie samodzielnym rodzicem,
Mhm. Mhm.
dobrze, żeby sobie zbudowała grupę wsparcia, która będzie przy niej po tym, jak się pojawi maluch.
Tak, myślę, że to jest bardzo ważne, bo myślę też, że jeśli tym bardziej mama przy pierwszym dziecku zostaje samodzielną mamą, trudne są dwie rzeczy. Pierwsza taka rzecz, że trudno mamie przed porodem wytłumaczyć, co będzie się z nią działo po porodzie. To jest nigdy nie do końca wiadomo, a poza tym trudno jest przekazać te hormony i te emocje, które się pojawiają.
Szczerze nie do końca wiadomo, bo
Druga rzecz jest taka, że jeśli są jacyś specjaliści dookoła takiej mamy, to też warto, żeby ci specjaliści mieli listę osób, do których ta mama może się zgłosić. Bo to nie zawsze jest... Myślę, że to wsparcie to nie tylko jest takie najbliższe, czyli mama, przyjaciółki, osoby, które, nie wiem, zrobią zakupy, wyjdą z psem, ale myślę, że warto też mieć listę osób, specjalistów typu psychologowie, psychiatrzy. Po pierwsze, te osoby najbliższe nie zawsze dadzą sobie radę z wielkością tej trudności, bo każdy z nas też ma ograniczone zasoby, tak?
zwłaszcza, że ograniczone, a często nie mamy wiedzy i obserwujemy tą mamę i wydaje nam się, że te jej zachowania są zupełnie normalne, no bo jest zmęczona, bo jest po porodzie, bo tak może się dziać, a czasem jest ten moment krytyczny, gdzie się okazuje, że ta mama ma po prostu depresję poporodową i potrzebuje dodatkowego wsparcia.
Tak. Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Dokładnie. I myślę, że warto też mieć w takiej sytuacji po prostu namiary do specjalistów, którzy mogą się taką mamą zająć.
A jak ty znalazłaś, bo powiedziałaś, że dowiedziałaś się, że u ciebie w pobliżu są samodzielne mamy, to jak ty na nie trafiłaś?
Mhm. Wszystko zaczęło się od tego kręgu samodzielnych mam. Natomiast na grupie u Kamili, na Girl Gang, napisałam jakiś post o wspólnym ćwiczeniu, że mam trudność z tym, żeby się zmotywować do ćwiczenia. I odezwała się jedna z mam, Kasia, i zaczęłyśmy rozmawiać o tym, że właśnie fajna inicjatywa, że krąg samodzielnych mam i że ona też myślała o czymś podobnym i w zasadzie to robi, żeby mamy w granicach jak najbliżej siebie, tak? Tak tworzyły sobie taką społeczność, żeby to nie były mamy z Gdańska i z Warszawy, tylko na swoich osiedlach jak najbliżej siebie, żeby robiły takie kręgi pomocowe.
Albo przynajmniej jak największy krąg, to pewnie dzielnica, tak? Żeby w razie czego można sobie pomóc.
Tak, w danej dzielnicy, dokładnie. I my z Kasią spotkałyśmy się na wymiance, którą zorganizowała właśnie dla samodzielnych rodziców. Okazało się, że jest grupa na Facebooku też właśnie dla samodzielnych rodziców. A później zebrałyśmy się w ramach dzielnicy i też właśnie działamy i wspieramy się i rozmawiamy, mamy swoją grupę i tak się wspieramy, więc to tak wyszło trochę z potrzeby.
To jest potrzeba i to jest ta potrzeba oddolna, że nikt z góry nie powiedział, zakładamy taką firmę i to będzie teraz firma.
Tak. Nie, nie, nie. To jest potrzeba mam, które się zebrały i udało nam się w naszej najbliższej dzielnicy, nie wiem, 6 czy 7 nas jest i tak sobie Rozmawiamy, działamy.
Nasze forum ma już 15 lat.
Mhm.
Mamy dział dla samodzielnych rodziców, tak jak rozmawiałyśmy, się nazywa teraz Samotni Rodzice, bo Google nie do końca potrafił zrozumieć, co to są samodzielni rodzice, a rodzice też jakby wszukują, to pewnie pierwsze co w wyszukiwarkę wpisują, to jednak samotni rodzice.
Mhm. Tak. Tak.
I na naszym forum, i to bardzo jest ładna historia, no mamy jedną parę, bo była samotna mama i samotny tata i się spotkali na forum.
No, cudownie. Mhm.
W tej chwili już są ze sobą, mi się wydaje, że około 10 lat.
Super. Fajnie.
Obydwoje mieli, on został sam z synem, ona z dwójką dzieci, które nie do końca były sprawne i stworzyli razem związek. Czyli to nie jest tak, że jak masz dzieci, to już nigdy w życiu nikogo nie spotkasz i zostajesz sama.
Nie. Nie, natomiast też jest tak, że jest coraz więcej samodzielnych rodziców. Te rodziny tak zwane patchworkowe to jest teraz coraz częstsze, tak? Więc nie jest to nic nienormalnego, jest to bardzo normalne, że po prostu rodzice, którzy zostali, i to z różnych powodów, bo to nie jest zawsze tak, że musi się zdarzyć coś tragicznego, rozwód czy jakieś trudne historie, czy tylko czasami po prostu ktoś zostaje wdowcem, wdową. Różne są historie, tak? To nie zawsze są historie związane z bardzo dużymi trudnościami. I tak, i też obserwuję, jak samotne mamy, samodzielne mamy, samodzielni tatusiowie wiążą się z innymi osobami i to jest bardzo fajne, bo też myślę sobie, że to jest trochę inne już spojrzenie na życie.
A sama jesteś otwarta?
Mam partnera, jestem w relacji, więc tak, też się wspieramy i on ma dzieci, ja mam dzieci, więc prawda, on już ma dorosłe.
A po tym Twoim doświadczeniu, tym drugim, które wygląda, że było dużo trudniejsze tak naprawdę emocjonalnie niż pierwsze, co Ci się pozwoliło otworzyć na nowy związek?
<laughs> Mhm. Tak. Mhm.
Bo wydaje mi się, że to był proces.
To był duży proces, natomiast to tutaj nie ma takiej odpowiedzi to albo to, bo tak naprawdę to była i terapia, to były moje przyjaciółki, to były rozmowy z wieloma osobami i tak krok po kroku to było to, że otwierałam się też na to, żeby właśnie być w relacji, bo to wcale nie było też dla mnie takie oczywiste, że ja chcę, bo strach tego, że znowu coś się zadzieje, był bardzo duży. Tak, tego, że znowu zostanę sama i czy ja chcę zaufać, czy ja chcę w to wchodzić. No ale to dużo składowych, dużo złożyło się na to, że jestem teraz w tym punkcie, w którym jestem.
Bo tu się spotkałam z niektórymi moimi znajomymi, dziewczynami, które zostały same i same wychowują dzieci, że część grona przyjaciół się gdzieś odsunęła, że część koleżanek zaczęło mieć poczucie, że może nie powinny zapraszać mamy, bo mogłaby na przykład zapolować na ich partnera, co sądzę, że...
Mhm. Odsunął. Mhm. Samodzielnej mamy. O, tak, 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 tak. Tak. Mhm.
No, dobra, nieważne co sądzę, ale <laughs> pytanie do Ciebie, czy spotkałaś się z czymś takim?
To jest inny temat w ogóle. To... Mhm. Miałam jakąś tam jedną, dwie sytuacje, że faktycznie trochę czułam się niezręcznie, bo miałam takie poczucie, że komuś jest nie do końca komfortowo z tym, że ja przychodzę sama, że o, tu są pary, a ona sama. I czuję, że bardzo zadbałam o to, jakich ludzi ja chcę mieć dookoła siebie. Że ja trochę nie mam przestrzeni na dramaty, w cudzysłowie, tworzenie sobie tych dramatów, tak?
Mhm.
Ja wiem, że są ludzie, którzy potrzebują wsparcia, którzy potrzebują pomocy, ale sztuczne dramaty i tworzenie sobie czegoś to nie jest dla mnie, więc nie wchodzę w to. O, odcinam.
A teraz podpytam o Twoich synów.
Mhm.
Jak oni się czują w domu, gdzie rolę mamy i taty głównie pełnisz Ty?
Mhm. Trzeba by ich zapytać, chyba tak myślę. Natomiast starszy chyba czuje się dobrze. Dużo rozmawiamy, myślę, że mamy fajną relację. Jest bardzo wspierający. Myślę sobie tak, że jest fajnym, fajnym facetem. Ja też sobie myślę, że to, czego ja go uczę i co mu przekazuję, to też przekazuję dla jego przyszłej partnerki, więc też go chcę nauczyć i odpowiedzialności, nawet nie nauczyć, chcę mu pokazać, tak, żeby szanował, żeby wspierał, żeby nawet nie pomagał, tylko żeby uczestniczył w życiu domu, w życiu rodzinnym. A młodszy ma 4,5 roku, więc jeszcze chyba trudno powiedzieć, jak on się czuje.
A co Ci na co dzień najbardziej pomaga?
O rany, nie, muzyka. <laughs> Muzyka, tak, daje mi siłę i bardzo lubię słuchać muzyki i to nie wiem, chyba jakkolwiek by to nie zabrzmiało tak filozoficznie albo nie, nawet nie wiem, jak to powiedzieć, pozytywne myślenie po prostu. Myślę, że te wszystkie doświadczenia, które zebrałam związane z samodzielnym macierzyństwem i z rozstawaniem się, dały mi takie poczucie, pomimo tego, że jest trudno i czasami wstaję, czasami bardzo często wstaję niewyspana, jestem zmęczona, mam dosyć. Moje dzieci mnie denerwują, bo ten chce to, tamten chce tamto.
Bo powiedzmy sobie, że dzieci potrafią nas denerwować i to jest zupełnie naturalne.
Tak, to jest zupełnie naturalne, że wstajemy rano i dziecko wydaje <laughs> pierwszy dźwięk i już mamy tego dosyć, bo to jest bardzo ludzkie, tak? Ale pomimo tego patrzę na moje dzieci i myślę sobie, że to jest fajne, że oni są i że są takimi fajnymi chłopakami i że no takie pozytywne myślenie, tak? Mówię, może to brzmi tak trochę <laughs> ogólnie, ale to jest dla mnie ta myśl, że jak napotykam teraz jakąś trudność,
Nie, to brzmi tak.
To tak sobie myślę, no dobrze, a co się stanie, jak?
Mhm.
Tak? I okazuje się, że okej, no nic się nie stanie, więc do przodu.
Czasem warto sobie pomyśleć, co się stanie, jeżeli coś zrobię, a co się stanie, jeżeli nic nie zrobię.
<laughs> Dokładnie, tak, więc
Tak? I to wtedy bardzo nam porządkuje myślenie, czy coś robić, czy po prostu odpuścić.
czy nie robić, tak. Mhm. No.
A z czego jesteś dumna?
Z tego, że jestem szczęśliwa w końcu. <laughs> Tak, bo trochę mam takie wrażenie, że dużo już było w moim życiu takiego smutku właśnie, jakichś takich trudnych sytuacji. Z tego jestem dumna. No oczywiście jestem dumna z moich dzieci, że takie fajne sobie rosną i że rozmawiają ze mną, i że dzielą się ze mną, i że właśnie uczą mnie, tak? Że chcą mnie uczyć <laughs> wielu rzeczy. Dumna jestem z tego, co robię, że wspieram kobiety i dumna jestem z tego, co zrobiłam przez te kilka ostatnich lat też u siebie, z tego, co się we mnie dzieje, więc z wielu rzeczy.
A takie pytanie mam, myśląc o dziewczynach, które mogą potrzebować pomocy, tak?
Mhm.
Które życie stawia przed tym, że się okazuje, że będą dalej szły
Samodzielnie. Mhm.
samodzielnie. To jakie rady dla nich, dla ich przyjaciół na taki sam start?
Dla tych mam chyba trudno jest mi powiedzieć, bo każda z nas jest bardzo, każda sytuacja jest bardzo indywidualna i każda z nas ma, no właśnie, ja jestem energiczna, są mamy mniej energiczne albo jeszcze bardziej energiczne, każda z nas ma inną sytuację, inne potrzeby, inną świadomość, ale
Ale radziłabyś, żeby się tak, bez względu na to, jaką masz reakcję, żeby jednak spotkać się chociaż raz ze specjalistą? Czy myślisz, że nie zawsze jest to potrzebne?
myślę, że warto. Myślę, że też dla osób, które wspierają taką mamę, bycie, bo czasami to jest sama świadomość tego, że ktoś jest bardzo ważna.
Mhm.
I myślę sobie, że dawanie wyboru w takim sensie, żeby rozmawiać z taką mamą, że właśnie masz taką możliwość pójścia do takiego specjalisty, jeśli chcesz, ja z tobą pójdę, żeby ta mama wiedziała, w czym może wybierać, że ma takie możliwości, a ona sama podejmie decyzję.
Mhm.
Bo nie każda z mam jest gotowa do tego, żeby iść do psychoterapeuty, czy do psychiatry, czy do psychologa, ale myślę, że jak o tym wie, to jest w stanie sama podjąć decyzję, czego tak naprawdę chce. Więc rozmawianie z taką mamą, bycie, a mamą, które miałyby zostać samodzielnymi, tak, myślę, że pójście do specjalisty, proszenie o pomoc, rozmawianie, też chodzenie na takie spotkania, bo ja też mam takie wrażenie, że i to chyba nie tylko samodzielne mamy, ale w ogóle mamy, jak zbieramy się w jednym miejscu, to nagle okazuje się, że wow, ja mam tak samo jak ty.
Że nie jestem w tym sama, że moje dziecko też nie przesypia nocy, że mi też jest trudno z finansami, albo mi jest łatwo z tym, a mnie jest trudniej z tym. Więc ta wymiana też doświadczeń jest istotna, tak? Żeby zobaczyć, że można.
To się dzieje na Facebooku, to się dzieje też u nas na forum i widzę, jak dziewczyny sobie nawzajem pomagają, więc są różne kręgi kobiet, w które możecie wejść i może się okazać, że jesteście z bardzo małej miejscowości i wtedy zostaje właśnie Facebook Forum, bo też można porozmawiać, też można znaleźć swoje miejsce.
Mhm. Tak. Mhm.
Jeżeli macie szansę, żeby spotkać się fizycznie, żeby gdzieś pójść razem, no to też ten kontakt ma zupełnie inną jakość.
Tak.
I ja wiem, że dziewczyny z Baby Booma z różnych grup, bez względu na to, czy są samodzielnymi mamami, czy są mamami w związkach, to się spotykają raz na jakiś czas, robią sobie zjazdy i to fantastycznie działa.
Mhm. Tak.
Jeszcze tak myślę o tych osobach, które mają wspierać te
Mhm. Samodzielna mama.
samodzielne mamy na tym pierwszym etapie, to trochę tak jak osoby, które tworzą krąg wokół dziewczyn, które dopiero urodziły, czyli może ci ugotuję, może ci zrobię zakupy.
Tak. Tak.
Tak, czyli takie rzeczy, które najczęściej, o które taka mama nie prosi, bo nawet nie ma takiej świadomości, że mogłaby poprosić, bo jej się to wydaje dziwne najczęściej.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mam takie wrażenie, że mama, która zostaje samodzielną mamą i dopiero ma przed sobą poród i zostanie samą z dzieckiem, ona nie do końca też sobie zdaje sprawę, czego będzie potrzebowała, bo nie wie tego. Tak samo jak mama, która jest w relacji, nie wie do końca, co ją czeka po porodzie. I takie osoby, które czasami bez pytania, ale przyniosą obiad, pomogą. Ja miałam kiedyś pytanie od mamy samodzielnej, ale co ja mam zrobić z dzieckiem, jak ja wejdę do domu? Jestem sama. Mam tygodniowe dziecko na ręku i co ja mam wtedy zrobić? Więc takie, ja mam wrażenie, trochę praktyczne rzeczy, bo czym więcej ta mama będzie miała odpoczynku, pomocy w takich praktycznych rzeczach, tym chyba będzie jej łatwiej przejść przez te emocjonalne.
Sądząc po tobie, można dać radę, można mieć kolejny związek, można dać sobie kolejną szansę i być zadowoloną, ale tak jak przez całą tą naszą historię mam nadzieję, że przewija się ten wątek, że dobrze się obstawić tą grupą wsparcia, którą mamy dookoła.
Można. Tak. Mhm. Tak, tak. Bo samej jest, zawsze jest samemu trudno, a jeśli ma się wsparcie, to jest bardzo ważne, więc bardzo polecam.
I że chyba nie trzeba się tego bać, że ludzie nie będą chcieli dawać, bo ja mam takie wrażenie, że to bardzo często w nas jest opór, że nie mogę poprosić o pomoc, albo nikt nie chce, nikt nie będzie chciał mi pomóc, a że jest mnóstwo osób, które cię...
Tak. Mhm. Które pomogą, tak, ale to też, ja wiem po sobie, to też jest nauka, że możemy to zrobić od najmniejszych rzeczy, a później się okazuje, że dajemy radę i...
Zwłaszcza, że to nie jest tak, że to jest w jedną stronę, bo kiedy stajesz się silniejsza, to też...
Tak. To też się pomaga, tak, to wraca, to krąży i to jest takie kręgi właśnie cały czas w temacie tych kręgów, dokładnie.
Czyli dziewczyny, nie bójcie się, proście o pomoc, działajcie i bierzcie przykład z tej pani o tej.
Polecam. <laughs>